Witam Was dzisiaj serdecznie w tym nietypowym filmiku. Dzisiaj będzie propozycja makijażu świątecznego. Tak, żebyśmy poczuli się w miarę normalnie, ale również przybywam do Was z takim apelem, byśmy zostali w domu, ponieważ jeśli ruszymy do przodu i zaczniemy odwiedzać naszą rodzinę, znajomych, choć wiem, że jest to okazja, żeby się spotkać i jest to dosyć kuszące, możemy niestety spowodować, że wzrost zachorowań będzie znacznie większy i wiele, wiele nam bliskich osób może wylądować w szpitalach, a przecież tego nie chcemy. Dlatego dzisiaj przybywam do Was z takim apelem. Razem z Madzią postanowiłyśmy nagrać dwie wersje makijażu świątecznego, więc jeśli szukasz drugiej propozycji dla opadającej powieki, to koniecznie zajrzyj do Magdy na kanał. Magda przygotowała tam, myślę, bardzo fajną propozycję makijażu właśnie dla takich osób. A dzisiaj będzie makijaż świąteczny. Wy zadecydowaliście na Instagramie, bo chciałam, żeby ten makijaż nie był okazją do tego, żebyście poszły do sklepu i musiały kupować kolejne rzeczy albo kupowały je przez internet. Chciałam stworzyć makijaż paletką, którą macie dostępną i zdecydowanie wybrałyście Soft Glam Anastazji Beverly Hills. Jest to jedna z moich też ulubionych paletek. Więc dzisiejszy makijaż będzie w takich neutralnych tonach. Postaram się stworzyć coś, czego jeszcze nie było, chociaż nie wiem, czy mi to wyjdzie i czy mi się to uda. Postaram się dla Was zrobić makijaż świąteczny właśnie tą paletką, więc zapraszam serdecznie. Okej. Zacznę od jednego oka, <laughs> ponieważ tak lubię tłumaczyć Wam najbardziej e, makijaż, wtedy on trwa zdecydowanie dużo zwięźlej, krócej i na temat, jak to mówią. Dobra, mamy sobie paletkę e, Anastazji Soft Glam dla osób, które mają już tą paletkę, a wiem, że wiele z Was ją posiada w swojej kolekcji. E, musicie wiedzieć, że odcień Burnt Orange jest moim ulubionym odcieniem i od niego przeważnie zaczynam taki makijaż. Daję go w załamaniu i rozcieram.
Kolejny krok to będzie ten sam cień i dam go na dolną powiekę.
You have to be your biggest fan. And when things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that.
Teraz wezmę sobie cień Tempera
Because you don't know who you're going to meet.
i użyję go jako takiego plastra, widzicie? Nałożę go specjalnie trochę grubiej, żeby mieć tutaj tą granicę, gdzie nie chcę nabrudzić.
And things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says, follow that.
Choć i tak, słuchajcie, mogę sobie robić tutaj co chcę w tej okolicy, ponieważ nie mam, słuchajcie, podkładu, więc jest to dużo prostsze dla mnie.
Because you don't know.
I dodatkowo odrobinę tej tempery daję też pod łukiem brwiowym i odrobinę w wewnętrznym kąciku oka. Prawda, że to było bardzo proste? Czas na kolejny mój jeden z takich ulubionych odcieni, jest to Sena. Jest to taki rudy brąz. I będę pracować tylko na zewnętrznym kąciku i na ruchomej powiece.
Because you don't know.
Chciałabym, żeby makijaż dzisiejszy odrobinę różnił się od typowego makijażu, który dla Was wykonuję, więc płaskim pędzelkiem, zobaczcie, jaki on jest dojechany, jest to w ogóle pędzel z Melkiora, który strasznie lubię. Mam go od lat. Zrobimy coś na wskroś takiego, mówi się na to halo eye, czyli środkowa część powieki ruchomej będzie rozświetlona, ale żeby powstał nam taki efekt, musimy zarówno zewnętrzną część powieki, jak i wewnętrzny odrobinę kącik przyciemnić. Dlatego staram się w tym miejscu wtłoczyć cień. I to samo na zewnętrznym kąciku.
Czas na błysk. W tej paletce mamy mnóstwo błysków, które możemy wykorzystać w tym makijażu. Zobaczcie, jak, jaką mamy różnorodność, ale żeby zachować się bardziej klasycznie, myślę, że będę dosyć neutralna w swoich decyzjach. Chciałabym, żeby ten makijaż był jak najbardziej uniwersalny dla Was. Wezmę sobie cień Glistering, jest to takie złoto.
You have to be your biggest fan. And when things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that.
I żeby makijaż miał typowy charakter Halo Eye, błysk damy na środkową część powieki ruchomej.
Because you don't know who you're gonna meet, who you're gonna meet, who you're gonna meet.
I teraz delikatnie pędzelkiem popracujemy na granicach cienia, żeby zatrzeć krawędzie.
You have to be your biggest fan. And when things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that. Because you don't know who you're gonna meet, who you're gonna meet, who you're gonna meet.
Czas na wykonanie kreski. Chciałabym, żeby ten makijaż był taki elegancki, ale trochę lżejszy w swojej formie, dlatego użyję brązowego eyelinera od L'Oreal. Jeśli nie masz brązowego eyelinera, możesz spokojnie użyć czarnego.
Because you don't know who you're gonna meet, who you're gonna meet, who you're gonna meet.
Ostatnio dostałam też od Was bardzo dużo zapytań, ponieważ jesteście na etapie, gdzie utraciłyście swoje przedłużane rzęsy metodą objętościową i nie możecie iść na jakby zabieg przedłużenia tych rzęs, więc chciałam Wam serdecznie polecić kępki, które są bardzo delikatne i pokażę Wam, jak ja kleję kępki od spodu. E, właśnie to są te B-shaped, one są bardzo delikatne, dają efekt fajnej objętości e, i przykleję dzisiaj z Wami. Choć inny rodzaj, bo duo z klawiera przyklejam i jest osobny tutorial na moim kanale, który Wam serdecznie polecam. Tak właśnie pokażę Wam, w jaki sposób przykleję teraz te kępki objętościowo. Daję Najpierw zalotkę, ponieważ zależy mi na tym, słuchajcie, żeby mocno podgiąć rzęsy do góry, ponieważ będę przyklejać od spodu, więc to jest taka zasada dosyć ważna, choć teoretycznie nie widać ich. Biorę sobie maskarę, którą lubi, lubię. Jaka jest to maskara, to też jakby nie ma znaczenia. Ważne jest, żeby te rzęsy dobrze wytuszować. W przeciwieństwie do tego, jak się klei właśnie kępki metodą od góry, to ani nie powinno się za bardzo ich e, jakby właśnie podkręcać, ani mocno tuszować, tylko delikatnie. Dlatego tutaj trochę zasada jest inna. Ja je bardzo mocno tuszuję. Jedno z takich moich też ulubionych maskar, które sobie radzą z moimi beznadziejnymi, jest z Oriflame maskara, jest to pięć w jednym Wonderlash maskara. Bardzo ją lubię.
But there's something inside of you that says, I just have to follow that.
Całkiem ogarnia temat, muszę Wam powiedzieć. Jak już je tak odrobinę sobie podtuszuję, to będę potrzebować duo w pędzelku. Mój wygląda, jakby miał dziesiąte życie, no ale to jest klej, który pracuje i ja nim bardzo często przyklejam. Dlaczego wybieram klej w pędzelku? Z bardzo prostej przyczyny, ponieważ ten klej szybciej wiąże. I teraz co ja robię? Delikatnie
Because you don't know who
daję odrobinę kleju pod spodem. Ok? I on sobie teraz schnie. Wybieram sobie kępki dwunastki, czyli te troszeczkę dłuższe. Zależy mi na tym, żeby one troszeczkę mi wydłużyły zewnętrzny kącik oka. Będziecie również, będziecie również potrzebowały pęsetki. Biorę sobie kępkę, chwytam, chwytam ją tak o metodą na płasko. Po czym, po czym przyklejam ją do rzęs, nie do linii wodnej, a do rzęs. Bardzo ważne jest, żebyście na tym etapie ich nie dociskały, ani tutaj nie próbowały nic robić, bo pokleicie sobie pensetę i będzie tyle, tyle w temacie. Kolejna kępka. Mam nadzieję, że efekt jest widoczny. Delikatne wydłużenia, ale bardzo, bardzo naturalne. Daję około cztery pięć kępek, ponieważ one są dużo delikatniejsze. Kolejny etap będą to jedenastki. Jedenastki chcę dać delikatnie od środka. Więc daję odrobinę kleju. Ja wybieram ten klej, ponieważ mam wrażenie, że ten, który właśnie on robi się potem przeźroczysty, troszeczkę szybciej stygnie. Dobra, biorę sobie B-Shaped w rozmiarze jedenaście.
Hops! Pokażę Wam z daleka. Tu mam lusterko. O, i kładę. Musicie tak patrzeć, żeby Wam było wygodnie. Żebyście dobrze widziały, więc lustro pod brodę. O. Trzecia kępka i czwarta kępka. Wezmę sobie jeszcze piątą kępkę.
You have to be your biggest fan. And
No i teraz czas na dziesiątki.
really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that. Because you don't know who you're gonna meet, who you're gonna meet, who you're gonna meet.
I teraz daję dziesiątkę. Tak myślę, ze trzy góra pójdzie.
And when things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that. Because you don't know.
Ok, cały proces wykańczam pęsetką. Po prostu chodzę. Przybliżam się jak najbardziej, żeby Wam pokazać, jak wygląda taki efekt, a tak wygląda mniej więcej zużycie kępek. Więc jeśli kupicie sobie jedną dziesiątkę, jedną jedenastkę, jedną dwunastkę, a warto wspomnieć o tym, że te kępki są w śmiesznej cenie, jakieś tam siedem dziewięćdziesiąt, no do tego doliczycie klej. Klej możecie sobie kupić na dowolnej stronie internetowej, czy Cocolita, czy no, większość drogerii internetowych posiada ten klej na stanie właśnie w pędzelku. Ta, ta ilość kępek starczy Wam spokojnie na cztery pięć imprez, e, nawet bym powiedziała więcej, a efekt jest bardzo naturalny. E, ja bardzo lubię właśnie ten efekt. Co jest najpiękniejsze chyba w tym efekcie, to to, że rzęsy są lekkie, nie obciążają oka, a jak zamkniemy, nie mamy widocznego paska, więc to jest moja zdecydowanie ulubiona metoda. Teraz wytuszuję dolne rzęsy, pomaluję drugie oko i czas przygotować buzię. Bang! Gotowe. <laughs> Czas zająć się twarzą, słuchajcie. Okej, przejdźmy do makijażu twarzy. Ja lubię, gdy makijaż jest lekki przede wszystkim na twarzy i o ile nie potrzebuję większego krycia, to zaczynam od takiego właśnie przygotowania. Jest to ostatnio moja taka rutyna. Daję sobie Hydro Base Paese Under Makeup. Jest to baza nawilżająca, ale świetnie się ona też sprawdzi w przypadku cery mieszanej, bo ja taką też posiadam.
Kolejne co zrobię, wezmę sobie od Paese, jest to Wonder Glow i jest to płynny rozświetlacz i bang, on wyląduje mi po bokach szczytu kości policzkowej przed położeniem podkładu. I ja sobie go wtłoczę gąbeczką, by dać sobie taki glow na skórze. Lubię ten efekt. Uwielbiam ten efekt. Jest to zdecydowanie taki mój ulubiony efekt na skórze. Widzicie, jak to się błyszczy. Kocham. Po prostu kocham. Podkład, który położę, może być dla Was również niemałym zaskoczeniem, ale w ostatnim czasie wróciłam przypadkowo przy okazji jakiegoś tam jednego tutorialu do podkładu z Bourjois Always Fabulous w odcieniu i to było chyba dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, ale gdzieś mi korek e, zniknął.
You have to and when things are really tough and they're really rough but there's something inside of you that says, follow that, because you don't know.
Wezmę sobie dwie pompki tylko tego podkładu i zacznę od centralnej części twarzy, bo tu posiadam najwięcej zaczerwienień.
You have to be your biggest fan. And when things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that, because you don't know who you're gonna meet, who you're gonna meet, who you're gonna meet.
Korektor, który położę, jest to Fenty Beauty i jest to odcień numer sto dziewięćdziesiąt, mój zdecydowany ulubieniec. I nałożę go również w okolice brody i tu mam jakiegoś tam jednego parpecia. Dam też dosłownie dwie kapeczki tutaj w tej przestrzeni i delikatnie rozprowadzę.
Because you don't know who you're gonna meet, who you're gonna meet, who you're gonna meet.
Puder, który sobie dzisiaj przetestuję w sumie z Wami, bo mam po prostu taką wielką ochotę go spróbować, jest to puder z Affectu, który nazywa się Mineral Loose Powder Soft Touch C zero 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 cztery. Dam go w okolice pod okiem.
Bardzo ładnie wygląda na skórze i bardzo lekko i naturalnie, więc jestem zdecydowanie na tak. Ok, twarz wykonturuję bronzerem Colourpop. Pędzelek, który używam, jest to Hulu D S dwa. Róż do policzków, który użyję, będzie z paletki Smashbox The Cali Kissed. Jest to jedna z najpiękniejszych paletek ever. Biorę sobie ten ładny, koralowy odcień.
You have to be your biggest fan. And when things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says,
Rozświetlacz, który nałożę, jest to Amrezy Anastasia Beverly Hills. Taki jeden z moich ulubieńców.
you have to be your biggest fan. And when things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that. Because you don't know who you're gonna meet, who you're gonna meet, who you're gonna meet.
<laughs> I taki mój ulubiony akcent będzie to rozświetlacz Pat McGrath i to jest ten taki opalizujący w róż. Ja go dam odrobinę na Anastazję, żeby uzyskać ten efekt holo taki. I przeciągnę delikatnie też na policzek. Możecie pominąć ten etap, to jest takie, wiecie, my way.
Because you don't know who you're gonna meet, who you're gonna meet, who you're gonna meet.
Dla mnie dopełnieniem tego makijażu będą czerwone usta, ale jeśli masz ochotę na neutralne usta, to śmiało. Ja mam ochotę dzisiaj zaszaleć i zrobić do tego makijażu czerwone usta. Biorę sobie najpierw konturówkę, jest to Neo Makeup i jest to Lip Liner Typical Red trzynaście.
Czerwień, którą wybrałam, jest to Golden Rose Matte Lip Ink w odcieniu trzynaście. Kochani, tak prezentuje się moja propozycja makijażu świątecznego. Jest to dla nas wszystkich bardzo trudny czas. E, ciężko jest w święta nie spotkać się z najbliższymi, ale warto jest postawić wszystko na jedną kartę, zostać w domu, zadzwonić do najbliższych, czy też zrobić wideokonferencję, połączyć się z nimi. Mm, powiem Wam, że jest to bardzo trudny czas dla nas wszystkich, ale my staramy się zostać w domu. Do tego też zachęcam i Was. Przy okazji chciałam złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia zdrowych, wesołych, pogodnych, szczęśliwych, radosnych świąt Wielkiej Nocy. Dzisiaj tym akcentem będę już kończyć. Dziękuję, że ze mną byliście, dziękuję, że obejrzeliście ten materiał. Mam nadzieję, że zarówno mój makijaż, jak i Madzi makijaż Wam się podoba. Życzę Wam spokojnych świąt, zostańmy w domu i do następnego. Trzymajcie się. Hej!
You have to be your biggest fan. And when things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that. Because you don't know who you're gonna meet, who you're gonna meet, who you're gonna meet. Because you don't know who you're gonna meet, who you're gonna meet, who you're gonna meet.
That grace, but now am found.
I sort of have a, I sort of have a, I sort of have a, I sort of question myself, question myself, where should I go, where should I go, where should I go, where should I go, where should I go?